Nazywam się Szymon Szewczak. Ukończyłem Technikum Informatyczne w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Żelechowie w dwa tysiące piętnastym roku. Szkoła ta umożliwiła mi dobrze przygotować się do matury oraz do egzaminu zawodowego. Po maturze dostałem się do Lotniczej Akademii Wojskowej w Dęblinie i uzyskałem tam stopień inżyniera logistyki lotnictwa. Aktualnie pracuję w Polskich Liniach Lotniczych LOT jako specjalista do spraw logistyki i na co dzień zajmuję się ogólnie rozumianą logistyką komponentów i części zamiennych do samolotów pasażerskich. Z S P Żelechów wspominam bardzo dobrze. Miałem tam szansę poznać bardzo ciekawych ludzi, a także zdobyć szeroką wiedzę. Z S P Żelechów to dobra szkoła, którą mogę polecić z czystym sumieniem.
Nazywam się Wiola. W dwa tysiące siedemnastym roku ukończyłam Technikum Informatyczne w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Żelechowie. Po dobrze zdanej maturze i uzyskaniu kwalifikacji zawodowych otrzymałam predyspozycję do dalszej nauki. W lutym tego roku obroniłam tytuł inżyniera informatyki ze specjalności programowanie systemów i baz danych, a obecnie kontynuuję swoją naukę na stopniu magisterskim. Zespół Szkół w Żelechowie to szkoła, w której przygotujesz się do dalszej nauki. Poznasz ciekawych ludzi, a także zdobędziesz umiejętności do pracy. Dziewczyny, pamiętajcie, że informatyka nie jest tylko dla mężczyzn. Nie bójcie się i realizujcie swoje marzenia. Wybierz zespół szkół w Żelechowie i zdobądź bazę wiedzy do dalszego rozwoju.
Cześć, nazywam się Damian Owczarczyk i w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące szesnastego chodziłem do Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Żelechowie. Udało mi się dobrze napisać maturę i zdać egzamin zawodowy. Dzięki temu udało mi się dostać na Politechnikę Wrocławską na kierunek informatyki. Dzięki temu, czego się nauczyłem podczas lekcji zawodowych w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych, udało mi się zdać najtrudniejsze przedmioty na Polibudzie bez żadnego problemu. Aktualnie posiadam tytuł inżyniera i założyłem własną firmę. Polecam sz-, Zespół Szkół Ponadpodstawowych w Żelechowie. Lepszej szkoły w powiecie nie znajdziecie.